A już dawno nie mieliśmy tak długiej zimowej, takiej prawdziwo zimowej pogody. U nas już można by powiedzieć, że jakieś półtorej miesiąca ten śnieg się utrzymuje, bo pierwsze śniegi spadły pod koniec listopada. Jechaliśmy na Andrzejki, pamiętam, że tego śniegu było sporo. Jeszcze chłopakom kulik porobiłem, byliśmy na górce pozjeżdżać. Później ten śnieg po jakimś tygodniu się roztopniał, przyszły temperatury dodatnie i znikł. Ale na szczęście nie był to ostatni śnieg. W grudniu śniegu nam dosypało już dobry miesiąc. Ta pokrywa śnieżna się utrzymuje. Dodatkowo temperatury minusowe i to po kilkanaście stopni przez całą dobę. Też przez nie jeden dzień taka pogoda, takie temperatury się utrzymywały. Mnie z perspektywy czasu bardzo to cieszy, bo już dawno nie mieliśmy takiej zimy. Oczywiście ona jest upierdliwa, szczególnie dla hodowców bydła. Myślę, że to tutaj robi niemałe wyzwanie. Ja to tam przy tym swoim małym statku to tak naprawdę tej zimy za bardzo nie zauważam, ale wiadomo, że jak ktoś tych zwierząt ma zdecydowanie więcej i te wożenie, czy kiszonki, czy siano kiszonki, takie codzienne prace są naprawdę na pewno dużo trudniejsze i denerwujące. Tak ja tego tak bardzo nie odczuwam. Trochę może przy świniach, chociaż ja mam zwierzęta, później do nich przejdziemy. W budynku, gdzie no ta zima aż tak bardzo ten mróz nie doskwiera. Tych zwierzaków jest też na tyle dużo, że one są w stanie budynek ogrzać, więc na szczęście w chlewie nie mam jakichś tam większych problemów. Jeżeli chodzi o pola, to też widzicie, no u nas pokrywa śnieżna jest. Ja wiem, że są takie tereny, regiony w Polsce, gdzie temperatury są minusowe, gdzie są jakieś mocniejsze wiatry, podmuchy wiatrów i już tam gdzieś niektórzy, szczególnie osoby, które sieją no, chociażby pszenicę o niskiej zimotrwałości, mrozotrwałości, mrozoodporności, no gdzieś tam się zaczynają stresować. Tak u nas tego śniegu jest na tyle dużo, że my absolutnie się nie obawiamy, że tutaj coś złego może się zdarzyć. Jedyne, co możemy się obawiać, to to, że być może wiosną będzie problem gdzieniegdzie z wjazdem, no bo my tutaj na północy, no w ostatnim roku, no może nie całym roku, ale myślę, że zanim ten śnieg zacznie topnieć, to myślę, że będę mógł śmiało powiedzieć, że w ostatnim roku nie narzekaliśmy na brak wody, a wręcz odwrotnie, tej wody mieliśmy bardzo dużo. No i tutaj ta pokrywa śnieżna, ja wiem, że wielu z Was powie, że daj mi ten śnieg do nas, bo u nas jest susza, a po drugie właśnie te pola są bez okrywy śnieżnej, więc chętnie go przyjmiemy. Tak ja nie mówię wcale, że to jest cokolwiek złego, natomiast zdaję sobie sprawę, że jesienią był problem w wielu miejscach z wjazdem w pole, przez to, że tej wody było bardzo dużo, było bardzo miękko, mokro i tak dalej. Tak że właśnie wiosną może być podobnie, mogą być problemy z wjazdem w pole. Ale życie, to nie jest pierwsza tego typu pogoda w moim życiu, chociaż nie jestem jakimś tam dosadnie doświadczony, bo nie mam nie wiadomo ile lat na karku, ale już pamiętam, że były takie warunki atmosferyczne i dało się jakoś tam mimo wszystko w tym polu zrobić, więc myślę, że w tym roku będzie podobnie. Nie ma co przeżywać, bo to nie jest, tak jak wspomniałem, pierwszy tego typu rok. Po prostu mamy normalną zimę w końcu, można by powiedzieć, i no i to nie ma co narzekać, no tak jest po prostu i tyle. Tak widzieliście, konie sobie, krowy spokojnie na dworze chodzą, no ale kaczki musiałem zabrać. No wiadomo, że to jest dla nich taka pogoda no nieprzyjemna. Być może nie zamarzłyby, ale staw jest cały zamarznięty, siedziałyby w śniegu, a w końcu mogłyby go jakiś lis czy jastrząb je zabrać, więc no postanowiłem, że trzeba te zwierzaki zabrać chociażby w cztery ściany przez ten okres miesiąca czy dłużej, ile trzeba będzie. Niech sobie tu posiedzą, jak to wszystko odpuści, to z powrotem wrócą na staw. Jeżeli chodzi o świnie, to tak jak wspomniałem, one są tutaj w budynku, gdzie mieliśmy lochy, utrzymywaliśmy. Ten budynek w większości jest niskim budynkiem. Tam w tym pomieszczeniu, tym dalej jest wyżej zdecydowanie i tam one też w większości czasu przebywają, bo tam powiedzmy jest taka głęboka ściółka. Natomiast no tutaj mają karmiki, tutaj jedzą, więc tutaj jest naprawdę ciepło. Najniższą temperaturę, jaką mieliśmy, to było bodajże 19 stopni. Tam przez chyba takie dwa strzały były, więc to też nie jest tak, że przez jakiś tam bardzo długi okres czasu się taka temperatura utrzymywała, ale ogólnie 16-17 takie temperatury były na minusie, na szczęście bez wiatru, więc tutaj bez żadnego problemu temperatura była na plusie i to nawet na dużym plusie. Żadnego problemu tutaj na szczęście z wodą nie miałem. Natomiast no, po wyrzucaniu obornika przez kilka dni tutaj te świnie nie były, nie, no nie mogły nagrzać, nie? Nie dość, że ten budynek mocno się wychłodził, a po drugie po wyrzucaniu obornika, no niestety przyszły takie dosyć też duże mrozy po 15-16 stopni. No i przez kilka dni tutaj one musiały trochę się poruszać, żeby tą temperaturę na odpowiednim poziomie. Nie wiem, czy wam tutaj to kiedykolwiek pokazywałem, jak wygląda poddasze na chlewni. Tu mamy jeszcze małe snopki, kostki sprzed wielu lat leżą. A tutaj cały to, wyjdę sobie, to wam pokażę.
Tutaj miałem pełniutko snopków 120 napchanych. Tutaj miałem chyba z 50 sztuk również. Te są mniejsze, ale ogólnie było tutaj również, to był kiedyś pomysł, żeby mausery postawić cztery. <clears throat> Dzisiaj mam palety. Tu mi Piotrek wyspawał taką lufę. Te mausery miały być tu do tego podłączone i miałem tu sobie tankować opryskiwacz. To miał być taki automat, tu wszystko było przygotowane. Rura od wody, sterowanie z jakimś tam wyłącznikiem awaryjnym. O, zamknąłem teraz. Jak to się kurna otwiera? O, skrzynka zrobiona. I tu miała być właśnie woda zrobiona automatycznie, żeby się nalewała. Cztery mausery połączone z pływakiem. Wiadomo, że jak się do jednego nalewało, to wszystkie cztery się napełniały jednocześnie i wtedy, jak były pełne, miało się odcinać. Miałem podjechać opryskiwaczem, nalewać sobie wody. Tu mieliśmy wymyślony taki patent, żeby zrobić taki nalewak przez ścianę i podczas tankowania opryskiwacza woda automatycznie miała się znowu uzupełniać. I tutaj jest, jak widzicie, blacha nieocieplone, więc to by się tutaj też trochę nagrzewało od słonka. I tak to było pomyślane, a potem został zamontowany zbiornik i to pomysł poszedł w niepamięć. Do czego wracam? Mieliśmy tutaj, tu nie było 50 snopków, tu chyba było coś koło 40 balotów poupychanych. I tam także chyba było 120 snopków. Tych, częściowo chyba było 30 setek i reszta chyba 120. I zobaczcie, jak mi mało ich zostało. Tu musiałem ścianę rozkuć. Tam ich zostało może ze 20. Tak sobie uzmysłowiłem, że jak będę chciał wstawiać świnie do tuczarni, to mi zabraknie słomy. A Wojtek też ostatnio mi więcej przywozi zwierząt, więc no sam nie wiem, co teraz zrobić, czy wpuszczać tam świnie, czy nie, czy tutaj ciągnąć sobie na tym jednym, bo jakby mi Wojtek przywoził tak jak teraz, a tak mi mówi, że tak będzie poprzywoził po 30, może do 40 sztuk miesięcznie, no to kurczę, zabraknie mi na pewno słomy. Więc chyba zostanę wtedy w tym jednym budynku, ale to nie jest nic prze, jak to się mówi? Boże. No jeszcze wszystko się ustalimy. Nie jest przekreślone, czy pójdziemy tak, czy siak. To jeszcze na chwileczkę wrócę do świń i wtedy wam powiem coś jeszcze w innym temacie.
Z racji tego, że one tutaj, te zwierzęta są w różnej wadze, widzicie, tutaj mamy takiego kabana na sprzedaż, tutaj mamy takiego tam ze 30-40 może kilogramów, który ostatnio przyjechał. Są zwierzęta mniejsze, większe, dlatego też one bez problemu mi się tutaj mieszczą. Ja wiem, że teraz tutaj wygląda na to, że ich jest dużo, ale to jest normalne, naturalne. Doskonale wiecie, że jak wejdziecie do kojca, czy ogólnie do pomieszczenia, gdzie są świnie, to one są tak ciekawskie, zresztą co widać, że one od razu pchają się, żeby zobaczyć, co tutaj się pokazało, co tutaj jest, skąd ten towarzysz przyszedł i co od nas chce. O, może tak powinienem powiedzieć. Dlatego tutaj to, co mi Wojtek przywozi, a zresztą co się zazębia. Wojtek mi przywozi, ja sprzedaję, więc powiedzmy 30 przyjeżdża, 30 sprzedaje, 30 przyjeżdża, 30 sprzedaje. I to takie, tak się całkiem fajnie zazębia. Też jeżeli chodzi o zboże na paszę, to co prawda mam też jeszcze u brata, w sumie to jest brata, od niego tam będę brał i pszenżyto ma, i ma żyto, i owies, więc to będę od niego brał na paszę, ale tego też zboża no nie ma tyle, żebym mógł przygotować paszę na, tam nie wiem, 400 sztuk na tuczarnię, więc tam na tuczarni musiałbym się i tak posiłkować zakupem paszy. Natomiast ja to brałem pod uwagę, ponieważ w momencie, kiedy rozmyślałem o tuczu nakładczym, no to wiedziałem, że i tak przy tuczu nakładczym tą paszę trzeba brać od nich, prawda, że tak to nazwę. Więc jakby ja się tutaj na to nastawiałem. Zobaczcie, tu są takie mniejsze, to tak jakoś właśnie jest, że te większe pchają się bardziej do tego pierwszego karmika, nie wiem czemu, a te mniejsze tutaj do drugiego bardziej idą jeść i tutaj zawsze w tym karmiku jest więcej paszy, aniżeli tutaj w tym. O, tak jak widać. No także jakby fajnie, jakby tak po te chociażby 30 świniaków Wojtek mi przywoził, ja bym co po 30 sprzedawał, no to jest tam powiedzmy 360 sztuk rocznie, no to już tam wiecie, nie powiem, że na tym majątek można zarobić, ale tak jak wiele razy wspominałem, dzięki tutaj współpracy z Filkubem, która nam jak na razie, myślę, że dobrze idzie. Mam nadzieję, że tak dalej będzie szła, no to ja tu trochę lepsze pieniążki dostaję za to i coś tam z tego zostanie z tych świniaków, nie? I ten obrót jakiś tam pieniądza, zawsze mamy każdy z nas jakąś trochę gorszą działkę, gdzie nie zasieje pszenicy. Mamy troszeczkę też zawsze tego odpadu, jakiegoś tam zboża, które zostaje, więc to świnie nam zutylizują. Ja zawsze się śmieję, no i człowiek ma jakieś zajęcie zimą, nie lękną się kanarki w głowie, jakieś tam głupie pomysły. O, zobaczcie, tu jest ich pełno, a tam jest o, luźniutko. Także towarzysze przychodzą, są ciekawskie. Także no, a ja lubię, zawsze powtarzałem, lubiłem przy zwierzętach robić.
Lubiłem świnie i mnie cieszy, jak w tej chlewni tętni życie. Jeszcze słuchajcie, dosłownie dwa, trzy słowa odnośnie modernizacji silosów. Ja jeszcze dogaduję jakieś tam ceny, no nie powiem, że ostateczne, ale po prostu dogaduję jakąś tam cenę i no i próbuję się zdecydować, czy to jednak system płaskodenny z wybierakami, czy jednak silosy lejowe. No coś chciałbym zrobić. A może będę to robił ratami, może trochę jedno, trochę drugie. No zobaczymy. Natomiast są takie tam też pytania, jakby no skąd masz na to pieniądze, skoro mówisz, że był taki kiepski rok? No to już wam mówię i tłumaczę. Po pierwsze, jakby no rok był kiepski, natomiast też no, zarówno rzepak, jak i pszenica, to jak co roku wyszły na plus. Tutaj też i z tym odszkodowaniem, ale jednak no to trzeba liczyć, więc to wyszło na plus i to jakieś tam pieniądze też dało. Nie będę mówił, że nie, że my tu nie mamy co na chleb położyć, albo może, nie wiem, na ten smalec jeszcze stać nas na ogórek czy szynkę, no bo to aż tak nie jest źle. Natomiast to jest bardzo proste, już wam tłumaczę. Jak śledziliście moje jakby przedstawienia kosztów uprawy na ten właśnie sezon, który teraz trwa obecnie, czyli 25-26, rok kalendarzowy, bo tak trzeba liczyć, w zeszłym roku zrobiliśmy zasiewy, no ale to chyba nie trzeba tłumaczyć. No to mam 60 hektarów rzepaku, 60 hektarów pszenicy, no nie wiadomo, ile finalnie tego rzepaku będzie, ile ewentualnie zlikwiduję, ale zakładam, załóżmy, że tyle jest. No to zrobiłem o ponad 500 czy tam 700 chyba złotych, 700 złotych, 600 albo 700 złotych niższe koszta niż w zeszłym roku. No to już nam daje na tych 100 iluś hektarach, powiedzmy, nie wiem, tam 60-70 tysięcy mniej wydam. To nie są pieniądze, które gdzieś tam mam w kieszeni, tutaj realnie fizycznie są, ale ich mniej o tyle wydam. Zakładam, że tak będzie, a być może coś tam dorzucę trochę jeszcze gdzieś tam nawozu, ale powiedzmy, że mimo wszystko to będzie te 50-60 tysięcy. No i ja chociażby z tych pieniędzy, których mniej wydam w pole, mogę sobie gdzieś tam je zainwestować tutaj w silos. Ja wiem, że silosy jakichś tam tych pieniędzy nie przynoszą, ale też poprawiają jakiś tam komfort pracy, pojemność, bo tutaj, jak wspomniałem, miałoby w teorii dojść, znaczy nie w teorii, bo w praktyce też 60 ton dodatkowej pojemności, więc to też jest jakaś tam wartość, no ale tym bardziej, że te silosy są tutaj, jakby wiele już nie muszę zmieniać tej infrastruktury i tak dalej, to jest, więc mogę to dołożyć. Natomiast tak jak mówiłem, no finalnie jeszcze zobaczę, czy zrobię wszystko naraz, czy może jeden silos, a drugi w przyszłym roku. Wiecie, no właśnie mając już tą infrastrukturę, ja mogę sobie to podzielić i w latach gdzieś tam robić po kolei raz jeden, raz drugi, raz trzeci. I to też jest jakieś tam wyjście, prawda? Więc no jakby no stąd się biorą te pieniądze. Nie mam maszynki i sobie dodrukowuję, tylko po prostu gdzieś tam tu trochę przyoszczędzę, tam coś mogę wydać, albo mogę nie wydać, mogę podzielić inwestycje, więc jakby to po prostu stąd się bierze, nie? To się nie bierze stąd, że nagle mi skądś spłynęło kupę pieniędzy, tylko Tu zaoszczędzenie to jest normalna rzecz, no co ja muszę tłumaczyć. Gdzieś tam, jeżeli gdzieś brakuje, no to się oszczędza i wtedy z tych oszczędności coś tam innego można zrobić. Ot, cała filozofia. To tyle, trzymajcie się, cześć.